System premiowania w każdej firmie, w tym również w giełdowej, powinien być uzależniony od efektów. Znaczy, odchodzimy już od premii uznaniowych, premii za wysługę lat. Kiedyś były, prawda, popularne takie premie za wysługę lat. Dzisiaj mówimy bardziej, jednak jesteśmy skierowani bardziej na efekt i mówimy, jeśli firma, w tym również firma giełdowa, radzi sobie znakomicie na rynku, podnosi przychody, dobrze by było, żeby ten sukces finansowy firmy przełożył się także na zwiększenie pensji pracowników. Niekoniecznie musimy to wiązać z posiadaniem w ręku akcji firmy. W tym również spółki giełdowe nie muszą, niekoniecznie to robią. Czasami rzeczywiście wprowadzają systemy premiowe oparte o akcje albo opcje na akcje. Ale nie jest to konieczne w tym sensie, że jeżeli firmy nie chcą przekazywać, nie chcą wchodzić w akcjonariat pracowniczy, mogą skorzystać z systemu wynagradzania, o którym powiedziałem, który jest oparty o wskaźnik finansowy, może być ocena akcji. To jest też bardzo dobry wskaźnik finansowy. Jeżeli oprzemy wypłatę pieniężną pracownikom o cenę akcji, to też mamy efekt w postaci braku progresji i braku ZUS-u na tej wypłacie.